Siema, no <laughs> Dawidziu.
Siema, tu Dogi.
Siema, tu Dogi, witam w nowym odcinku z mojego serwera, czyli KEYHC.PL. Ogólnie dzisiaj nagrałem odcinek z widzem i z Dawidziem, czyli z Peksem, możesz się przywitać.
A ja też jestem widzem, czyli z dwoma widzami.
Nie, nie, ty się nie zaliczasz do widzów, Dawidziu.
Nie, jestem elitarnym widzem.
Ty jesteś sponsorem, generalnie też polecam sponsora sobie kupić, bo wtedy już nie jesteście moimi widzami, tylko sponsorami, widzowie, więc tutaj już <laughs> nie no, oczywiście żartuję. W ogóle tak na starcie chciałem was poprosić o łapkę w górę, fajnie jakbyście zostawili łapeczkę w górę, tak jakbyście wbili jakieś, no nie wiem, ile mogą wbić lajków, Dawidziu?
1, 3, 3, 7.
<laughs> Nie no dobra, bez przesady.
A ile wbili pod ostatnim?
Pod ostatnim chyba 300, coś takiego. No to tutaj 350.
No to 350 nie wbiją, nie mają psychy.
Nie no, nie macie psychy, ale jak wbijecie 350, to dostajecie tego teksturpaka, nie? Który jest normalnie... On jest tak kozacki, ogólnie dużo osób mnie właśnie na live'ach o niego prosiło, więc myślę, że spoko, 350 lajków dostajecie tego teksturpaka. No i co 100 lajków myślę, że będę losował Eleganta, znaczy <laughs> Boże, Ultra VIP, a nie Eleganta. Więc piszcie w komentarzu Ultra VIP i swój nick. No i co, kurde, możecie napisać w komentarzu w sumie pozdro dla P3xxuPL, bo tutaj z Peksem nagrywałem, albo pozdro tam dla Dawidzia, jak nie wiem, lubicie Dawidzia, kto lubi w ogóle Dawidzia, nie wiem. <laughs> No więc dzięki, że oglądaliście wstęp, no i zapraszam do odcinka, bo ogólnie wbiłem łącznie z 300 rankingu, więc siema.
Oczywiście, że pozdro dla Dawida. Nara.
Dobra, <laughs> gościu, ja tepam 10 osób, rozumiesz to? Czekaj, tepa się do mnie z 20 osób, rozumiesz to? Ja pierdzielę, czekaj.
O kurwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Dobra, 11 osób tepnąłem. Pierwszego zrzuciłem, drugiego zrzuciłem, <laughs> trzeciego zrzuciłem, czwartego...
O kurde. Dobra, efekty.
Jezu, zabiłem jakieś free kille. Ja pierdzielę, zrobiłem 3 kille na free killach. Dobra, kolejny się tepnął, kolejny free kill.
Dawaj, dobra, ja wchodzę.
Ja pierdzielę, dobra, czekaj, spierdzielam się do ciebie. Biegnę do ciebie. Ja pierdzielę, ile to jest typa?
Jem koksa.
Dobra, czekaj, jem koksa, jem koksa.
Jem koksa i się dobieram, dobra.
W ogóle nie zjadłem tego, nie zjadłem koksa na start, wiesz? Ale i tak jest gituwa.
Dobra, pierdzielę go.
Dobra, dawaj, i tak mamy nad nimi przewagę. I tak mamy nad nimi przewagę, bo możemy się dobierać.
A wy naładujecie.
Czekaj, czekaj, Dawidziu, bo się klepiemy. Zaraz będziesz mógł bić. Dobra, napierdzielam tego typa, ale rozumiem, że ja na samych free killach zrobiłem 4 kille. Ja pierdzielę, to jest chore.
Bo ty tylko na free killach potrafisz.
No dobra, Dawidziu, Dawidziu, pal gumę.
Jak ty nawet typa w sensie bez enchantu byś nie zabił.
Dawidziu, przed chwilą wbiłem, nie wiem, 100 rankingów w jakieś 5 sekund, więc pozdro. O nie, on tu wcykał, co za frajer. Chodź tu, byku.
Kurde.
Ej, tylko zginąłeś?
Dobra, jem refy.
A nie masz już koksów?
Znaczy mam, jeszcze trzy mam.
Aha, dobra, to weź je z koksy, bo i tak my mamy... Jezu, ej, bo my im nóżki zrobimy. Dawaj, dawaj im nóżki zrobimy.
Ja sobie zbugowałem ten klocka.
Tak?
Kilo.
Dobra, Shadow Blocka sobie zrobiłeś, dobra, nice.
No i...
Czekaj. Ja sobie ich trochę ten tutaj zrobię. I dobra, chłopy mają nóżki. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, Esa, biję ich po nogach. Lecimy z nimi.
Dobra, jednemu bania padła.
Lecimy, czekaj, jak to rozwalę, to...
Założył.
Dobra, nice, nice.
Zabiłem jednego, teraz drugi.
Dawaj, dawaj, nice, nice.
Zabiłem.
Ile masz rankingu? No dobra, bo typy się już wbijają, Dawidziu.
Tepają, dobra. Help, help, op, doggy, tepa graczy. O, typ się do mnie tepa.
Typy. No, czekaj, nie tepaj jeszcze, nie tepaj jeszcze.
Tepnąłem, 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 uciekam. Ej, co? Gdzie ja jestem?
Ja pierdzielę, od góry się wbijają.
O, ja dupia, ale on ma 1400 rankingu ma.
Od góry. Ej, od góry. Tak?
Ja dupia, no.
Ale gdzie on jest? No nie, wy go...
Ej, ale ja nie mam ten.
Ej, to jest ten chłop, który przed chwilą był.
Co? Skąd on się tutaj wziął?
I chuj, ja go jeszcze nie zabiłem.
Ja pierdzielę, on wyjął pewnie z tych, z dispenserów koksy.
Jest w tej samej gildii.
Dobra, napierdzielaj go, Dawidziu. I od góry...
W tej samej gildii.
Nara.
Od góry się...
Ja sobie zjem koksa.
Od góry się wbijałem rzucakami w ogóle. Czekaj, mama, bo typa bije! Dobra, dawaj, napierdzielaj go, Dawidziu.
Kurwa.
On jest Aleksem, on nie ogarnia. Tylko że on tutaj sobie może dobierać koksy w nieskończoność, nie? Więc... Ja pierdzielę!
O, kurde. O, dobra, na pół serca.
Dobra, zjadłem na pół serca w ścianie.
Dajcie mi go! No nie wpuść niego.
Nie, nie daję ci go, Dawidziu, chyba sobie żartujesz.
Ale kto go zabił w ogóle wcześniej?
Nie wiem.
Ja zabiłem.
Ale to... Zejdź!
Tylko nie rozkopuj go, tylko mu nóżki zróbmy. O, tutaj go, czekaj.
Idioto, nie mogę się budować. Ale wiem, że on tu padnie zaraz.
Nie, nie spadnie, czekajcie, odsuńcie.
No to nie bij go, jak go zabiłeś, po chuj go bijesz, jak go zabiłeś już.
Nie no, dobra, Nie no, dobra, to ja go biję.
I tak nie dostaniesz.
Dobra, napierdzielam go. On ma 1400 rankingu, więc gituwa. Dobra, o nie, on wypił...
A on się rzucił, no.
Po co on wypił? A no, w sumie racja. Dobra, był w ścianie. <laughs>
Nie no, kurwa, bym zginął w ścianie, to by było lepszą opcją dla niego. Jak dla mnie.
Nie, nie ma, bo byśmy nie dostali rankingu. Byśmy musieli czekać.
Nie no, jak ktoś go wypuści,
Dobra, nie, nie, no dobra, nikt go nie wypuści, Dawid, i tak go rozwalimy. On i tak ma. O, dobra, cykam bania! Dobra, proszę!
no i musisz niby wchodzić, bo jesteś downem.
Ale on na refach leci. On na refach leci w ogóle.
Ojebał koks to przecież przed chwilą.
No i S.
Res? No, dosa mam, mama.
<laughs> Max co się wbił na Kuba.
Dosa mam. No, internet tam kurwa lubi.
Dobra, home, tepasz. Dobra, bo ja tepam typów, Dawidziu, przygotuj się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, 10 typa tepnąłem. Pierwszy. O, free kill. Dobra, S, kolejny free kill. Dobra, kolejny free kill. Co jest, już zrobiłem 3 fragi na free killach. Dobra, napierdzielajcie ich. Ja muszę w ogóle naprawić tego. Muszę naprawić górę. Weźcie ich klepcie, ja zaraz tepnę kolejne osoby.
Mi czterech napierdziela.
4 się napierdzielało. Dobra, to zaraz tepam kolejnych. <laughs> Za mało.
No i tylko mnie napierdzielają. Bo jestem z gildii doggy.
Dobra, czekaj, tepam kolejne osoby. Tepam kolejne osoby, rozumiecie? Tam są 4 osoby na razie.
No chłopie, jak mu sami napierdzielają.
Dobra, walić to, tepam kolejne 10 osób. Tepam kolejne 10 osób, rozumiesz? Dobra, zrzucam ich.
Fajnie, jakby Dawidziu pomógł.
No weź mu, Dawidziu, pomóc. To, wow, 2 kile na free killach kolejne.
Dedam! Pół serca.
Dobra, jeśli tam wbijam. Pamiętaj, że masz dobierarkę, nie?
Chłopowi bania padła.
Ile typa tu jest, co jest grane?
Dobra.
Policja, z policją dawaj sojusz. Z policją dawaj sojusz, bo to jest ten, liże refila. Nie, mam downa, mam downa.
Te chłop... Te...
Dobra, o kurde, <laughs> fly mi się włączył.
Tepniesz mnie?
Nie no, chodź na bazę i tam masz Tepasz i Dedasz, bo ja się już wbiłem. Ja się już wbiłem. Efekty, siła 2, speed 2.
Dobra.
Dobra, ja ich napierdzielam. Nie no, oni mają low itemy w porównaniu do mnie. Ja się jeszcze potem dobiorę, nie? Dawajcie, bierzcie sobie ten, kity i wbijajcie się od razu. Typowi kopania! Kurde, nie zlizał. Wbijaj się, Dawidziu, a nie bekarz.
Baza, efekty. Kurde, ja amuleta nie mam.
Dawaj bazę i efekty. No, Dawidziu, leniwy śmierdziel nie pomoże nawet. O dobra, ten maloła chyba. A nie, dobra, bo to jest policja.
Na dole jest...
<laughs> Dobra, zabiłem.
Na dole jest Tepasz i Dedasz?
No nie, no tam masz takie jakby z obsydianu.
Ja pierdolę.
Tam masz takie z obsydianu, nie?
A, dobra. Dobra.
Widzisz już?
To się nie nazywa Tepasz i Dedasz, tylko fragalnia to jest bardziej.
Dawaj, wbijaj tutaj. Nie, fragalnia to jest na górze, fragalnia Maltiego. To jest prawdziwe Tepasz i Dedasz.
O.
Typek już ciśnie na refach, ja go rozpierdzielam.
Nie, to jest fragalnia.
Rozpierdzielam go, Dawidziu, rozumiesz? Czaisz bazę?
Jak policja, ale bo on jest dobry, nie to co ty.
Nie, ta, no dobry, chłop ciśnie już na refilkach.
Dlatego masz na
O czym ty gadasz, Dawidziu?
No bo on pewnie ma ultra magicznego seta.
Dobra, plus 30. Ja pierdzielę, dawaj jeszcze policję napierdzielamy.
A i nie no nie bij go. Zostawcie mi policję, śmiecie.
<laughs> Nie no, dobra, no nie przebijają nas.
No. O, patrz co mam, doggy, patrz, widzisz?
Moją, no nie.
I co, śmieciu?
Ej, jak coś Tepasz i Dedasz, to jest taki wielki kwadrat z drewna i obsydianu, ja ci zaraz pokażę.
Pa, za mną.
Dobra, to weźcie go bijcie, bijcie tego policję, a ja piszę na czacie ten.
No nie, a ja też rzucę.
Dobra, napisałem na czacie. Dobra, tylko bijcie tego policję już, bo nie wiem, bo to będzie kolejny przeciwnik. Schowek. Zaraz jem koksa. Dobra, ile tepać osób? 20? Tepamy 20 osób? Dobra, tepam chyba 20 osób.
Dużo, no.
Ja pierdzielę, tepa się do mnie aktualnie chyba z 30 typa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15. Dobra, 15 osób zdołałem tepnąć. Dobra, już zrzuciłem część. Dobra. Kurde, zrzucił mnie. Ale dobra, oni się tutaj pojawią. Dobra, zabiłem jakiegoś zombiego. Ile tutaj jest typa? <laughs> Co jest? A w ogóle ten, dobraliście do dobieralek? Do dobierarek?
Po co nam dobierać?
No, żeby się dobierać, bo tu jest wciul typa może? <laughs>
Ja ich zaraz
Dawaj ich, napierdzielaj.
Ja nie Malti, nie gram na
zabijam może.
Efekty.
dobierary.
Dobra, siła 2, speed 2. Dobra, napierdzielamy ich.
Jebał.
Jakiś spocony Maciuś, mordo. Co ty tutaj próbujesz osiągnąć? Napierdzielajcie ich. Napierdzielajcie ich jak ryby w wodzie. Znaczy co? <laughs> O, typowicy kompania.
Po co Maciek?
Nie no, ale na ten odcinek jest tak epicki. 1660 rankingu już mam. A ty, Dawidziu, ile?
Ja mam 1900.
A! O, co? Jakim cudem? No! Wywaliłem się!
1090 masz.
Ej, czym więcej typa, tym więcej killi. Ja przed chwilą 100 ranku straciłem, trzeba jakoś odrobić. 100 ranku, bo kurde polizałem, muszę bardziej uważać. Dobra, napierdzielam ich. Zrzucam kolejnych z 10 typa. Pozdro. Ej, nie mogę hitać. No nie, jakiś typ chyba z gildii się tepnął.
To mnie było. O, dobra.
Jakiś typo z gildii się... Ja pierdzielę, ile tu jest typa. Efekt, aż mi MC zlagowało. <laughs> Przecież tutaj jest 20 chłopa, Dawidziu. Dobra, tego napierdzielam.
Zdążyłem zauważyć, o plus 13 coś zauważyłem.
Dobra, jem koksa. Starajcie się nie lizać, ja już dzisiaj polizałem, ale dobra.
Chlebek tu je... A nie, już myślałem, że chlebek, bo chłop miał ma skina chlebka.
Nie no, chlebek to ma chlebek klikera, byśmy mieli już przerąbane. Boże, mi już ten Minecraft laguje, jaka tu jest klepa, co jest grane. Dobra, ten ciśnie na refach, spocony Maciuś. Spocony Maciuś na refach ciśnie. Napierdzielajcie spoconego Maciusia. Dobra, on próbuje już uciekać, to jest ten Steve.
Chłopowi bania padła.
Dobra, kolejny.
Nie, refy, zabiłem.
Dobra, nice, nice. Ja mam jeszcze połowę seta. Tego spoconego Maciusia trzeba napierdzielać, bo chłop już ciśnie na samych refilach, więc zaraz poliżę. Trzeba się na niego fokusować, żeby nie zorał.
Ty chłop jest w dobierarce.
No to... O dobra, zabiłem spoconego Maciusia.
Aha,
Dobra, niestety nie dropnął żadnych koksów. Mam jednego koksa, więc będę musiał się dobrać niedługo. Ale dobra, git. Git jest na razie. Nie wiem, raczej powinniśmy ich Pa, chłop altuje tutaj na ziemi.
1800 1000.
Co za idiota. <laughs> Ile macie koksów?
<coughs>
Smacznego, Dawidziu.
Wirus.
No i RIP, monetyzacja.
No dobra, sobie to spikuję.
Sorry, YouTube Administration.
O kurde, ile ich tam chłopa.
Dobra, o kurde, co tutaj się dzieje, Dawidziu?
Ty dał, nie czemu ty go wypuściłeś, idioto. Ja to...
No bo muszę się dobrać może. Ej, czemu...
No i nie mogę wyjść. Co za idiota to zbudował.
Czemu mi koksy nie wlatują? No, Dawidziu, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Dobrze, doggy, bij, kurwa. Masz jednego koksa i się ciesz.
Ale czemu ty w ogóle ludzi wpuszczasz do dobierarki?
Pierdolne! O, dobra.
Dobra.
Przeżyłem. Ale masz farta.
Dobra, ja się już tutaj wbijam. Dobra, dawaj.
Dobra, nie wychodź. Dał, nie, co ty robisz?
Dobra, ja go tutaj wpuściłem, on ma już przerąbane. No i kto go wypuszcza, Dawidziu?
No przecież go nie wypuściłem. On jest dalej z nami w środku.
Dobra, mam połowę seta, muszę go zmienić. Ale on ma w ogóle loła chyba. O, padła bania. Dobra, dawaj, napierdzielaj go.
Ja pierdzielę, szmaragdów nie mam.
On wycykał? A nie, dobra, tutaj jest. <laughs> Ej, a ty zginąłeś, Peksu, czy jak?
Ja zginąłem jeden raz.
A dobra, to dawaj znowu do ten.
Tak.
Do Tepasz i Dedasz.
Na Kubie są i nie biją na Kubie.
Jacy frajerzy. O kurde! Dobra, przeżyłem, przeżyłem.
Lag jest? A nie, dobra.
Nie, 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 zbugowałem się w ścianie po prostu. W klocku się zbugowałem.
Myślałem, że to przez chwilę.
Dobra, ale on ma już loła, nie?
4.
Chyba że ty go dobierałeś. <laughs> Tą dobierarkę, no to chyba, że tak. No ale już zaraz powinien lizać.
Nie, to ty jesteś idiotą, gdy wpuściłeś do dobierarki.
Nie, no ty go wpuściłeś.
O, chłop zdał.
Dobra, zginął, plus 47.
Ten Leon już był. Dawidziuk go zabił.
Dobra, dobieram się. Dobra, wbijam się, dawaj, wbijamy się w nich, Dawidziu. Dawaj, chłopy już mają takiego loła, że mają przerąbane.
Czekaj, ja nie mogę patrzeć.
Patent w ogóle już nie jest na koksie. Mordo, mordo, co ty jeszcze próbujesz osiągnąć? Ile ja mam seta? Mi zaraz set pada. Dobra, zmieniam seta, ostatniego. Ale dobra, tyle mi i tak wystarczy.
Home.
Dobra.
Efekty.
Ale nie no, że my w trójkę rozpierdzielamy tyle typa?
No ten, drugi na koksie jest, fokusuj tego.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
Tego 1500.
Tego 1500? Ale on też jest na koksie, nie?
No ale on Ej, tutaj ktoś jest, tutaj jakiś debil się dobiera.
O, skończył mu się, skończył mu się. Dobra. Ej, pa, on opierdzielił kolejnego koksa, on ma jeszcze last koksa. On ma full efekty i last koksa. Dobra, ale ten 1400 chyba nie ma już koksów, no. Ten chyba 1400 nie ma.
No nie ma.
Dobra, to weź go fokusuj, weź go fokusuj. On ma już przerąbane. Ja mam jeszcze pełno, kurde, seta, więc nie, no na chillu myślę, że go rozwalimy. No, on... Pa, no on już nie jest na koksie. No, on już ciśnie chyba na refilach. No, to był chyba refil. Czy koks? Widziałeś?
Ref to był. Bo bez enchant.
Dobra, no to chłop ma już przerąbane. A ja się pójdę dobrać jeszcze.
Ale nie wiem. On to jest zrąbany. Uważaj. Dobra.
Dobra, okej, nikt się za mną nie wbił. Ej, ale jak ja się zastanawiam, jak ja mam dobrać koksy. Ale oni mają już loła, ja wbijam z full koksami. Kurde, wywaliłem koksa, dobra, jest. Wbijam się. Dobra, byki. Skąd w ogóle się wziął ten spocony? Przecież on już zginął dawno. A, bo go tepnąłem chyba w drugiej fali.
Oni mają... To jest na górze rozwalone.
O, dobra, zginął.
Prawda?
Zginął i spoconego Maciusia dawaj. Spoconego Maciusia dawaj. Dobra, zginął, ale nie spocony, ktoś inny.
Zabij.
Dobra, typowi cykobania, typowi cykobania.
No i no.
Dawaj tego z IOB. Kurde, no jak on nie dropnął? Jak to się stało? Buty mu padły, a on nie zauważył, on jest bez butów. Dawaj go nawalaj tego z IOB. Bez butów jest chłop. No co jest, czemu on nie umiera bez butów? Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Zaraz mu ten buty padł.
Dobra, zginął, plus 40 i dawaj teraz tylko spoconego Maciusia.
Dobra. Teraz ten.
Ja mam już jeszcze full limit. Dobra, efekty dobieram. Siła 2, speed 2.
Rafilki już jest.
1728 rankingu mam, pozdro. Dobra, ten już ciśnie na refilach, ten już ciśnie na refilach, to jest już S. To jest już S. Raz, dwa, trzy, do pięciu. <laughs> Nie no, nie umiem liczyć. Dobra, no ale teraz już musi polizać, tylko że... O kurde, kolejne typy się wbiły.
Spocony Maciuś.
Dobra, zjadłem, uff, na półtorej. Dobra, dawajcie go, nie ma ten.
Spocony Maciuś nie ma ten.
Dobra, zginął. Dobra, sprawdzajcie, czy wam sety nie padają, nie? Bo mi przed chwilą padła bania i buty i przeżyłem to jakimś cudem. <laughs> Nie wiem jak. Chłop 1840 się wbił w ogóle. Ej, tu się cały czas wbijają kolejne typy.
Kolejne typy się wbijają, będzie trzeba zaraz zamurować. Ja tak 1800 rankingu chciałbym wbić, nie? Jak wbiję 1800 rankingu, to po prostu będzie tak pokczampowo. Kurde, nos mnie swędzi. Dobra, okej, sezony koksik. No i tutaj w ogóle kolejna osoba z IOB się wbiła. Nie no, ja się zaraz dobieram i ich rozpierdzielam. Albo wy też się możecie dobrać i mi pomóc, nie? Dobra, pyk, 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 pyk. W ogóle knok mi dropnął z typa. Ale nie mam niestety żadnej 6 dwójki. Dobra. Nawalajcie ich, rozwalimy jeszcze tych typów ostatnich i będę kończył odcinek. Dobra, dawajcie ich zrzucajcie, żeby...
Buguje się dwójka chciałem.
Co, Dawidziu?
Buguje się dwójka, nie mogę się nie
No wiem, ja ich próbuję zrzucić. Najlepiej jakby ktoś się tepnął tam na home'a. Ale to w sumie nie wiem.
Ha! Zbugowałem się w ścianie, ale dobra.
Dobra, zrzucę go, zrzucę, bo pod dobrym kątem. Pod dobrym kątem. O, elo mordo. No nie, no jak on to zrobił? Co mnie biło? I tam są w ogóle jakieś typy za ścianą. A, bo oni się tutaj przebijają.
Otwieramy.
Nie no, nie wiem w sumie czy otwierać. Otwierałem, bo tam się typy wbijają w ogóle. A, fajnie Dawid, że stoisz.
Nie wyjdziesz, frajerze.
Dobra, nawalam go. No ale 1030, dobra, to już raczej ten, raczej on poliże szybko. Dawaj go, Peksu. A ty wbiłeś łącznie... Ej, ty wyszedłeś na minus, czy mi się wydaje? Nie, ty masz chyba 8 rankingu na plusie, bo miałeś wtedy 1017, teraz masz 1000, 1417, a teraz masz...
Dobra, kupiłem hejsta, żeby szybciej bić.
<laughs> O, dostałem asystę plus 14, nice. Ej, to weźmy może odpuśćmy tego killa Peksowi, bo on mało wbił ranku.
No to fajnie, sobie.
Ja wbiłem w sumie najwięcej.
No jak mało wbił? Ja wbiłem najmniej, ja nikogo nie zabiłem, same asysty do 4.
No dobra, no ale ty jesteś noobem, no to masz wymówkę.
No, no.
<laughs> Nie, no ja bym mu trochę odpuścił, bo ja w sumie z rankingu 1440 zrobiłem 1740, więc 300 rankingów w kurde 15 minut, nie? Pozdro. <laughs> Ej, cykła ci bania, Peksu, cykła ci bania. Zakładaj. Dobra, nice.
Dobrze, bij Peksa, dobrze, zabijaj go.
Nie, no Peksu to jest kozak, co ty gadasz, Dawidziu.
Dobrze. Ej, może pomożemy Dawid,
Zaraz ci z Peksem robię oszusta. Peksu, dawaj robimy oszusta na Dawidziu.
Tak.
<laughs> Dobijemy go.
Zaraz ja robię tam wszystko.
Dobra.
Zaraz ci kuboid kopaczami wycinam.
Dobra, Dawidziu, Dawidziu, o czym ty gadasz?
Znowu będziesz musiał skatować.
Zaraz tam pojadę na Międzylesie.
Ej, wywaliło mi Minecrafta.
O kurde, dobra, to coverujemy go, coverujemy go.
O, to dobrze, dobrze. PvP? Mam do PvP? O, dobra, kliknąć. Dobrze.
No kurde, no nie. Nie, no kurde, ale jak ci wywaliło Minecrafta, jak ty nie masz laga? Dobra, jest, zginął.
No nie, no zginął.
Nice.